Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z D B D. Dziś jako sur dalej robimy sobie misję. O. Mek. O, no i co? No, dalej robimy misję z przepustki. A już widzę, że tam ktoś gania, czyli gramy i strzałem gramy na niewidzialnego. Tak. Że nas nie zaszedł tylko teraz. Kurde, bo teraz... Co? Dosłownie nie było słychać nic. On ma... A jeszcze chyba gra w Zmori w ogóle. Całkowicie dzwon ma wyłączony. Okej. To będzie ciekawy mecz. On tu już biegnie. Dobra, nie pobiegł za mną chociaż. Hmm, w szaku? Ktoś? Coś? Taki jest pusty. Trzeba się będzie mocno rozglądać w tym meczu. Nie słychać ani jego dzwonu, ani nic. Mm, ma? Jak dobrze widzę, ma niechlujny rzeźnik? Dobrze? Chyba tak to się nazywało. No i tam się zgania za Billem. O, dobra, my się wleczymy i zaraz będziemy leczyć tym genem. Jezus, teraz najgorsze jest to, że faktycznie trzeba się rozglądać jak nie wiem co. Bo ani go nie słychać, ani nie słychać będzie dzwona. Dobra, obok nas. Będziemy spróbować ściągnąć.
No, chodź ściągać. Wiedziałem, że przy... A, zabrał mi ją. Ale niedobrze też. Dobra, leczymy się wszyscy. Mam w ogóle misję, żeby ściągnąć raz kogoś bezpiecznie z haka. Podnosi. No bo światy teraz nawet nie widać. Ona tak spierdzieliła to, bo zaczęła się bawić po prostu, nie? Dobra, liczę, że wejdzie to bezpieczne ściągnięcie z haka zaraz. Jest, chociaż tyle dobrego. Nie wiem, po co ona się zaczęła bawić tym, że chce sama się ściągnąć. Całkowicie inaczej by to wyglądało. Nie ratuję jej więcej, na pewno nie. Próbowałem go wziąć pod siebie. Goni mnie? Nie wiem, co goni. Goni Billa, dobra. Chodźmy do tego gena w środku może. Są drzwi rozwalone. Nikt go nie kręci też. Dobra, w razie co to, to zdechniemy. Mamy już zero silników, a dwa T. Nie wiem, czy zdążysz mnie wyleczyć. Na pewno zejdzie chociaż krwawienie i ta złamana noga, więc będzie szybciej. Okej, widzimy go przez chwilę. On nas nie widzi. Blokada z genu. Przy tej kobiecie jest, okej. Coś czuję, że zaraz on tu przyjdzie i dostanie, dostaniemy bułę w łeb, nie?
Dobra, dokręćmy tego gena. Starajmy się go dokręcić. Niechlujny. Na gibkości mu spierdzielimy. Najważniejsze, że on już jest słyszalny. Kurde, nie wystarczy mi raczej apteczki, żeby się wyleczyć. Bo się Bill z nim gania, ale tak też idzie cienko mu. No i wszystko stracę teraz postęp leczenia. Dobra. Łukamy ich. Jeszcze czołówka, nie? Przeciążenie i czołówka. Nic nie ma. Jest. Dobra, tu jest gen. Będziemy się kręcić i tak dalej, bez sensu teraz. On wiesza nas jak chce i on teraz może, najgorsze jest to, że on może nas w każdej chwili chyba zabić. No mówię, nie jestem pewien, czy mamy mento, czy nie. Dobra, chociaż jeden gen. Mam przeczucie, że on gdzieś tu jest. Nie, dobra, on nie ma tu. Gania się z innymi. Oj, tu nie pójdzie za dobrze, nie pójdzie. Bardzo szybko dostaniemy papę. Żadnego gena nie jesteśmy w stanie w ogóle wykręcić. To jest tragedia, nie? O nic nie wykręciliśmy. Tam się ganiają daleko. Niedobrze, niedobrze, no naprawdę. No chociaż żeby ten jeden skoczył. Już będzie jakakolwiek nadzieja.
Ale ten pierwszy hak jestem tak zły za niego, bo tak mnie strollowała ona w ogóle. Odpuścił jej. Billa teraz gania, dobra. Mamy gena. To jest chociaż jeden, jest tyle dobrego. Leczmy się wszyscy. W stanie się poresetować, więc... E, chyba nas wydałeś teraz tym. Na pewno, no już tu biegnie. Nie. Nope. Tu jesteś. Dostał z palety w łeb. Pierwszą paletę otrzymał, chociaż tyle dobrego. Pobiegł do niej. Biegnie za Meg. Właśnie, wiedziałem. Po prostu czułem to już na skórze, nie? Że on tu biegnie. On jak wyjdzie w ogóle z dzwonu, to go przez jakiś czas nie słychać. Poszedł tam już. To jest Mori? Jest Mori. Tam poszedł. Kurde, no nic nie zrobimy za bardzo. Niech mi zejdzie ten niechlujny. No też nie wiem, na co się liczy ta typiara. Ta, co mnie tak sprankowała. Najgorsze, nie jestem w stanie się wyleczyć. Ja non stop krzyczę jak powalony, nie?
Hmm, no i co? Chociaż tyle dobrego, że się wyleczymy. Ale tylko tyle. Ciekawe, jakie on ma perki mocno. No takie, nie wiem, jakie podstawowe te perki ma. Nic na wizję? Idzie. Poszedł za nią. Idę do szaka od razu. To przy szaku będę musiał liczyć, że się zrespi ten. Kurde. Myśl teraz, człowieku. Poddasz się? Nie za bardzo chcesz się poddać. Poddała się, okej. No to co, liczymy teraz, że albo tu, albo w mainie, nie? Mamy. Mamy! Udało się uciec, chociaż jeszcze tyle dobrego. No cóż, dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się, cześć, na razie.